Siema, siema widzu, gratuluję ci, wbiłeś 20 tysięcy lajków, w sumie to wy razem wbiliście pod poprzednim odcinkiem, czyli tym sponsorowanym i dzięki temu ja mogę nareszcie sobie uzbierać i uzbierałem na laptopa i kupiłem laptopa, więc jak będę w trasie, to dalej mogę nagrywać daily, więc kurde nie przerywamy tego daily, przez rok ciśniemy, tak, minimum rok to będzie na stówę. Ale wiecie co nie będzie rok? Kurde, no zniżka 25% z kodem ZEBOLEPSZY na GBS-ie, czyli najlepszej kawie oraz herbacie w internetach, kurde naprawdę. Herbatka jest pyszna, najlepiej fruity 100%, kurde no kawa też jest pyszna, wafelkowa najlepsza i 25% zniżki macie do końca dzisiejszego dnia z kodem ZEBOLEPSZY, bo musimy pobić kamerzystę, więc musimy z nim wygrać. Zobaczymy, czy <laughs> będzie GBS dalej, czy nie. To już od was zależy, więc powiedzcie wszystkim kolegom, że mają do końca dnia, żeby kupić z kodem ZEBOLEPSZY i mają 25% zniżki. Nigdzie indziej takiej zniżki nie znajdziecie. Ale nie znajdziecie też na YouTubie lepszego Kruszwila niż tego, co wam dzisiaj pokażę, bo jak wiecie, Kruszwil się skończył, tak? To całe kruszwilowanie, Lord Kruszwilowanie, to się skończyło. Kruszwil zamienił się w takiego Freeza jakby. Zrobił sobie jakiś dom, niby, że jest bogaty z jednej strony, a z drugiej strony niby taki family friendly, no taki pseudo-freeze, tak samo jak kamerzysta teraz jest takim pseudo-freezem. A jak wiecie, jak coś się kończy, to coś się zaczyna, tak? <laughs> Tak samo jak skończył się Kruszwil, to zaczął się nowy Kruszwil. Czy lepszy, czy gorszy, to wy dzisiaj ocenicie wraz ze mną, ale musicie się bardzo dobrze przygotować. Po pierwsze, w lewą rękę weźcie sobie, to dobrze wiecie, no, weźcie sobie GBS-a z kodem ZEBOLEPSZY, do końca dnia macie 25% zniżki. Prawą ręką zostawcie lajka, bo słuchajcie, ja gadałem z Franciszkiem, moim dobrym ziomkiem papieżem, no i zmieniliśmy troszeczkę jakby prawo, tak? Już nie ma 10 przykazań, tylko jest 11 przykazań i to 11 przykazanie to jest: będę zostawiać lajki u Zeba pod każdym filmem. <laughs> Dlatego nie warto ryzykować, po co potem w spowiedzi kłamać, że zostawiłeś lajka, jak nie zostawiłeś, jak możesz po prostu zostawić, tak?
Cześć, ja jestem bogaty Edek. Wy natomiast prawdopodobnie jesteście niskiej klasy społecznej. Spostrzegłem to po was, bo jeszcze nie zostawiliście łapki w górę.
<laughs> Tak. <clears throat> To jest bogaty Edek. Bogaty Edek skopiował troszeczkę ode mnie. Skopiował, że trzeba po prostu, no, wyzywać swoich widzów i takim sposobem dostaje się lajki pod filmami. To jest jakby jedny przepis na sukces, jeżeli chodzi o lajki pod filmami na YouTube, więc gratuluję Edkowi. W jednej rzeczy jesteśmy podobni, ale no, sandały i skarpetki to w tym nie jesteśmy podobni akurat, ale widać u niego taki, wiecie, jak to się mówiło kiedyś, prestiż, bo ma czapkę Suprema, ma tutaj koszulkę w spodni. Jak ktoś ma koszulkę w spodni na mieście, to od razu wiesz, że on jest oficjalny i on, wiecie, to jest ten real deal, czy jak to się tam mówi po polsku. Więc dobra, daj, oglądamy.
Pewnie zastanawia was, dlaczego jestem w czapce, jeżeli to jest tak ciepło.
Odpowiedź jest prosta. Mnie otóż stać na tak czapkę drugiej marki.
Bogaty Edku, jest tylko jedno ale. Supreme same w sobie wcale nie jest aż taką drogą marką, tak szczerze wam mówiąc. Jeżeli kupujecie na Supremie, na ich stronie oficjalnej, jak jest drop, to wcale te ciuchy nie są aż takie drogie jak potem.
A ty, brudny plebsie, jedynie możesz się na to przyglądać.
<laughs> To był dokładnie powód, dlaczego Kruszwil się oryginalnie wybił. Wybił się dlatego, że wyzywał widzów od biednych i tak dalej i to było coś wyjątkowe. A teraz co on robi na swoim kanale, to ja nie wiem. To jest totalny cringe to, co on robi na kanale. Już kamerzysta lepsze filmy niż Kruszwil teraz nagrywa, naprawdę.
Gdy byłem mały, powiedziano mi, że w okresie renesansu mój pradziadek był przeogromnym szlachcicem i zostawił mi ogromny spadek. Chcielibyście wiedzieć ile, ale prawdziwi biznesmeni o pieniądzach nie rozmawiają. Pieniądze to władza, a ja sobie mogę pozwolić na co tylko chcę.
<laughs> Można powiedzieć, że on ma <clears throat> tyle pieniędzy, że aż mu kurde ze spodni wychodzą, <laughs> tak? Ale naprawdę takiego Kruszwila mi brakowało, wiecie, taki tandetny montaż, tandetne nagrywanie. Kurde, no patrzcie na ten montaż, no on używa to w Windows Movie Makerze, to montuje, czyli najbardziej banalnym programie, który korzystają, nie wiem, jakieś dziadki czy coś z tego, no to, no patrzcie na te cutscenki. <laughs> To jest piękne, to jest mój ulubiony Kruszwil teraz. Kruszwila już w moich oczach nie ma, teraz jest tylko bogaty Edek.
Ty natomiast będziesz się edukował w polskich szkołach, z których tak nic nie wyniesiesz.
To i tak jest prawda, bo realistycznie nic się nie wynosi, oprócz, wiecie, no ocen w sumie w polskiej szkole, potem idziesz na studia, studiujesz, żeby na przykład zostać, nie wiem, kurde, księgowym, a kończysz, nie wiem, w Amazonie czy coś, zawsze tak jest.
W moich rękach znajduje się woda ze strumienia ze szczytu góry Mount Everest. Zapytacie, skąd mam taką wodę, jeżeli dawno by w takich warunkach zamarzła? Otóż tak. Pewnie nauczyliście w polskiej szkole, w jakiej temperaturze powinna zamarzać woda. Ale ja mam ludzi, którzy rozmrażają dla mnie ją palnikami o temperaturze 1000 stopni Celsjusza.
Coś jest w tym pięknego, jak on siedzi pod jakimś graffiti, kurde, na zewnątrz, gdzieś, nie wiem, pod mostem czy coś i mówi o tym, jaki on to jest bogaty i pije wodę z tego, Mount Everest. To jest komiczne, śmieszne, gratuluję mu pomysłu, bo właśnie takiego Kruszwila mi brakowało, ponownie to powiem, bo naprawdę to jest fajny kanał. <laughs> Tak, zapłacił mi za to, dokładnie. Wy nawet o tym nie wiedzieliście, ale bogaty Edek sponsoruje ten film, właśnie tak. <laughs> Nie, no dalej, dalej.
W tym właśnie momencie skosztujemy wody, która za litr kosztuje 500 polskich złotych. W sumie tyle, ile dostajesz od PiSu, aby przeżyć miesiąc.
Tak, dokładnie. Wszyscy chcieli starego Kruszwila, żeby wrócił i tak dalej, bo to, co robi, jest cringe'owe. No i wrócił. Chcieliście Kruszwila, no to macie Kruszwila, no patrzcie na niego, jest piękny. I teraz pewnie zapytacie, Zebo, ale bogaty Edek jest taki bogaty, to czym on musi jeździć? Pewnie jakimś bogatym samochodem. No i macie rację w 100%. Patrzcie na jego film o tym, jakim autem jeździ.
Cześć, ja jestem bogaty Edek. Wy natomiast jesteście pustakami, ponieważ nie wierzycie w moje bogactwo. Dzisiaj pokażę wam moje własne auto z prywatnym szoferem.
Ten bogaty Edek tak średnio o jego służbę, czy tam szofera dba, no bo ten szofer to chyba lekko za małą tą bluzę ma, albo mi się wydaje, nie wiem, no. Na moje oko to wydaje mi się, że powinien wejść na zebranka.pl i kupić sobie tak, no minimum XL, żeby mu ładnie to leżało, a to takie średnie.
Jest to Renault Laguna, ma 300 koni mechanicznych wraz z silnikiem 3.0 w turbodieslu. Rozpędza się on 3 sekundy do setki.
<laughs> Ten kamerzysta to za chwilę tam odfrunie, patrzcie na jego nóżki, tup, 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 tup. <laughs> A bogaty Edek jest tak bogaty, że on sobie kupuje auto po prostu do ciuchów. On nie dobiera ciuchów do auta, tylko auto do ciuchów. <laughs> Nie wiem, dobra, brakowało mi takiego czegoś w Polsce. Bo wiecie o tym, to nie jest tak chamsko zrobione. To widać, że to jest parodia taka czysta i to nie jest tak chamsko zrobione jak Kruszwil, a ludzie i tak to biorą na serio, że on serio się chwali i on naprawdę tak <laughs> myśli, a widać, że dosłownie sobie bekę po prostu cisną i tyle.
Was prawdopodobnie nie będzie stać na takie auto, ponieważ jesteście za biedni.
Kurde, bogaty Edek, jakiś świrus, ty w Versace normalnie sobie chodzi, tak o. Wydaje mi się, że on po prostu co odcinek pokaże nam coraz droższą markę ciuchów i coraz droższe auta. Tak mi się wydaje, że tak to się wszystko skończy i pod koniec zobaczymy, jak on sobie Lambo jeździ. Ale naprawdę z chęcią bym widział, że on się tutaj rozwija z ten bogaty Edek, więc kurde, no aż mi dziwnie. Wbijajcie, subujcie go czy coś, żeby chłop miał motywację, żeby dalej działać i miejmy nadzieję, że on tego nie skomercyzuje, jak to się mówi, że na hajs nie poleci, tylko dalej będzie grał tą postać, a nie to co inny taki pewien Kruszwil. Oczywiście jak z każdym bogatym człowiekiem, on ma dużo hejterów, tym bardziej, że on się tym bogactwem chwali, ale oczywiście bogaty Edek wyjaśnił tych hejterów w jego odcinku Q&A chyba?
Aha.
Coś masz do ludzi ze wsi? Jeśli tak i nie pochodzisz ze wsi, to jesteś hipokrytą, ponieważ twój dziadek na pewno pochodził z takich regionów. Jemu tego nie wypominałeś.
<laughs> Nie wiem, nie wiem, dobra, wiecie co? Bo wy ostatnio narzekaliście, Zebo, za długie filmy, tęsknimy za filmami, które mają 10 minut 1 sekundę. To słuchajcie, dzisiejszy film był bardziej na luzie, dlatego zostawcie lajka, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie hej w komentarzu. Ja kończę, bo 10 minut 1 sekunda, elo.